Po co pani te belki?
No to tak się głupio pytasz. Przecież kurwa wiosna idzie, nie? Marzannę trzeba zrobić i wrzucić do wody. Do marzanny jest potrzebna tak zwana konstrukcja. Kumasz? Tu muszę przymocować drutem, proszę ciebie, związać, rozumiesz? Tym, słomą ją owinąć. Wszystko mam, to co mi potrzeba. Tylko ciuchów nie mamy, kurwa. Coś tam się wykomaruje, wykombinuje się. La, la, la. Da, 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 da. Ta sąsiadka, wiesz, ta z Indy, wiecie, pamiętasz, nie? Wiesz? To kurwa teraz akurat jak ja to montuję, rozumiesz? To ona musiała kurwa wejść na układ. Kurwa, czujesz? No, jeszcze gdzie na moście, kurwa, wiesz, o co chodzi. Tajna łączniczka i to kurwa polowa, wiesz, w lesie, w lesie, w lesie.
No chciałam się zapytać, czy mogę się przyłączyć.
Nie.
No dlaczego nie?
Ja nie chcę.
Przecież sama tu pracujesz przy tej Marzenie.
A po co mi ona? A po co mi ona, nie? A co to jest? Tworzyć siódmą część dziadów, co ja nie umiem zrobić, proszę ciebie, tego?
No taka sąsiadka niby.
Marzanny?
No może jednak.
Nie. Ona ma ciuchy. Kumasz? Tak.
Sznurek.
No.
Widziałam, jak młodzież szkolna puszczała marzannę, to mniej więcej się orientuje.
No, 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 no. Tak, no.
Wiesz, masz słomę?
Urwać to, nie? Ty, urwać to?
Masz słomę?
No a jak nie widzisz wora z tyłu?
No masz słomę, dobra, to ja się...
No. No weź to połóż tam. Dawaj ten. Dawaj ten, no.
Ty.
Szmatę do słomy, tak?
Nie, to musimy przeciąć przecież, czy nie trzeba?
Aha. Nie, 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 nic przeciąć, przeciąć to.
Będziesz rwała?
Do poszwy, do poszwy, do poszwy.
Co, środka?
Dawaj worek, worek dawaj.
To jedziemy.
No a gdzie na wierzch?
Kumam, teraz już kumam, ale wiesz, to ja tylko z widzenia znałam to całą procedurę.
Znamy się tylko z widzenia.
No bo z tobą to robota jak...
Dobra. No już, dobra.
Wszystko?
No gitara. Bierz to na krzyż. No to lekkie przecież.
Jedziemy? Lekko masz
Formuj ciało, formuj ciało.
Ty, ale to musimy już zacząć owijać, bo to marzenna.
No weź wydłuż.
Marzan? Już, dawaj. To mnie tam
Patrz, kurwa, zobacz, co się dzieje. Cicho, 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 cicho. Dobrze się ci paspoci, cicho.
Ja wywalę sąsiadko trochę tej słomy.
Gdzie wywalisz? Śmieszna się robisz.
Czy nie, no bo tu grube to jak ja.
<laughs> Jakie grube? Grube to dobrze, żeby był cienki. Dobra, jedziemy, bierz.
To jak mi nie ma, ty wiąż.
No. Ona już wie o naszej miłości. Trzymaj, kurwa, do poziomu, ja pier... Trzymaj dół. Trochę ten krzyż. Dobra, gitara.
Jest?
Jest gitara.
Wiąż.
Połóż ją, połóż ją, połóż ją.
No i co z tego? I ja...
Trzymaj ją teraz na bok. No klej cipę.
No nawet się nie spodziewałam, że takie cudo nam wyjdzie.
Ale kiecka jest naprawdę ładna, ty. Poważnie.
Dawaj tą kieckę.
Moment.
To chyba twoja z młodych lat.
Tak.
No to ci się...
Pierwsza randka z marynarzem.
Super! Ty wiesz, że one...
No tu tak się śmiejesz, a to takie dziwne jest.
Ty wiesz co, one teraz są nawet modne, te sukienki. Szkoda na Marzannę, no ale...
Trzymaj Marzannę.
Trzymaj.
Ciekawe, ile ona to będzie robić.
O, ale łeb wykrzywiło.
Cicho, cicho, weź, cicho teraz, cicho być.
Jedna już weszła, tylko łeb wykrzywiło, muszę.
To łeb to dupa, żeby druga weszła.
<laughs> Łeb to dupa.
No. Czekaj, bo i cycek wyjeca, na tarczycę ma. No jak to kurwa za tego, patrz, nie wiesz co zrobić? Weź to, żeby to do góry tam weszło.
No, jaką dziurę zrobiłaś?
No tu, to, kark.
No ale tu jeszcze się zahaczyło.
Aha, gdzie masz? A, w gardło weszło.
Tu jeszcze trzeba. Ty to jak poprzecinasz, to ani Marzanny nago puścimy. Prawdopodobnie.
Dobra, wjeżdżaj teraz, to do góry. Jak twarz robimy?
No trzeba chyba pomalować, prawda?
Gdzie masz torebkę?
Tak. No tam jest. Moja szminka tam kosztuje ponad 100 zł. To przecież zrób jeszcze nos i koniec, szluz.
Poczekaj, trzymaj, trzymaj bańkę, trzymaj.
Dobra, poszło?
No a jak nie poszło?
Daj, ja poprawię, bo ci to nie wychodzi.
Nie, trzymaj, trzymaj, trzymaj bańkę. Dobra, teraz płaszcza Adela wyskakuj.
W jakim celu?
No dla niej, dla niej.
No nie, to ty wyskakuj ze swojej.
<laughs> A po co? <laughs> Dawaj, raz, raz Adela, płaszcz i beret, raz.
No wiesz, sąsiadko, już przegięłaś.
Nie, no nie przegięłam, tylko ja zaczynam dopiero.
Przegięłaś, no daj spokój. Przestań. Nie.
Kurwa, weź. <laughs> Patrz, patrz, przymiarę robi, nie wie co ma zrobić, ma się rozebrać czy nie. Ty, patrz, jednak robi.
A taka cholera wielka.
<laughs> Dobra, wiąż. I czapę jej zarzuć.
Kapelusik też. Ostatecznie ty.
No, masz.
Zniszczy.
Obniżamy piony. Dobra. Wsadziłaś? Okej.
Ty się
Dobra, dobra, zostaw.
Oba. Jest.
I co?
No co, rzucamy do wody, nie? No co?
Czyli pani jest przekonana, że ona tak popłynie, tak?
Ona tak popłynie, tak, aż do Ameryki. Przez Danię, Szwecję, Ameryka, Skandynawia. Tak będzie płynąć, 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 aż dopłynie do Ameryki, New York. I przywita ją Statua Wolności. O, szlakiem Kolumba będzie płynąć. Nasza Marzanna. Witamy pierwszy dzień wiosny. Uroczysta chwila. Marzanna idzie do morza. 3, 4, pchamy! O ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. Wbiła się w dno. Czujesz to? Czujesz to? Wbiła się? Czujesz? Kurde, wbiła się, kurde.
Po coś tyle taśmy żeśmy dawali? Przecież ona miała płynąć, a ona się wbiła nam, czujesz?
No ale kto przewidział? No kto przewidział?
Mówiłam ci?
O co ci chodzi?
Wszystko to twój płat z lajkry. Rozumiesz, o co chodzi? No.
A co to miała lajkra do tego?
Miała lajkra, bo widzisz, że co się zrobiło, że nie popłynęła, że się wbiła, rozumiesz?